Proszę Państwa, Monika Koperska opowie o idei zatrzymanej w czasie. Zajmuje się chemią konserwacyjną. Sama o sobie mówi spektroskopistka. Postarza przedmioty, by potem przy pomocy spektroskopu badać ich naturę i zdobytą wiedzę wykorzystywać w konserwacji przedmiotów zestarzałych naturalnie. Jest prezesem Towarzystwa Doktorantów Uniwersytetu Jagiellońskiego. W wolnych chwilach lubi obejrzeć dobrą, inteligentną komedię. Więc rzadko oglądała.
Rzadko. Tak. <laughs> To prawda. Czas przemija cały czas. A wszystko, co nas otacza, chociaż wydaje się być na pozór stabilne i trwałe, to jednak drąży ją nieprzerwany mechanizm, który prowadzi do całkowitego jej rozpadu. Więc teraz, gdybyśmy chcieli zapisać ideę tak na wieki, to na czym ją zapisać? Na kamieniu? Za mała pojemność informacji. Na pergaminie? Zbyt kosztowny i mało humanitarny. Na taśmie magnetycznej? Rozpadnie się po pięćdziesięciu latach. Na C D? Zaczniemy, zaczniemy tracić informacje po pięciu. Na U S B? Moje ostatnie spaliło się po roku. Na w chmurze internetowej, gdzie rozpraszamy bajty informacji po różnych serwerach na świecie? Tak, jako cywilizacja mieliśmy bardzo dużo pomysłów. Jak na przykład ta wielka przestarzała dyskietka, albo banki szpulowych danych, e, które przechowywały informacje z sond marsjańskich. dwadzieścia procent totalnie się już rozpadło, a do pozostałych potrzebujemy zaprząść archeologa cyfrowego. Rozważmy więc papier. Papier, czyli bardzo długi polimer celulozy, czyli polimer z powtarzających się fragmentów. Każdy fragment zbudowany z atomów węgla, wodoru i tlenu. Każdy to pierścień wygięty w bardzo stabilnej konformacji, konformacji krzesełkowej, w której papier może wypoczywać. Papier jest trwały. No oczywiście, jeżeli troszeczkę papieru nie ulepszymy, a udało nam się to już w połowie dziewiętnastego wieku, zmieniliśmy proces produkcji papieru na środowisko kwaśne. I na pewno wiedzą Państwo, o czym mówię. To książki, które mają specyficzny zapach, pożółkłe strony, a kiedy próbujemy je przeczytać, rozpadają nam się w rękach i są kompletnie do wyrzucenia. Dlaczego? Spójrzmy na to w mikroskali. Wprowadziliśmy z kwaśnym środowiskiem intruza, kation wodorowy, który przyspiesza rozrywanie długich łańcuchów. Im krótszy łańcuch, tym słabszy papier. Na szczęście intruza możemy wyeliminować, czyli papier odkwasić. I wtedy, jak długo przetrwają książki? Książki wyprodukowane dziś na dobrej jakości papierze są w stanie przetrwać dwieście, trzysta, a nawet czterysta lat. Proszę Państwa, czas przemija, ale my jako cywilizacja jeszcze nie teraz nie jesteśmy w stanie sobie pozwolić na to, żeby papier przeminął. Dziękuję bardzo.
Proszę, jury. Tak, tak, proszę, proszę uprzejmie, panowie.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Teza kontrowersyjna.
Bardzo dziękuję. Dziękujemy. Bardzo interesujący referat. Czyżby powrót do papieru, to bardzo ciekawe.
Dziękuję bardzo.
Właśnie, bardzo, bardzo mi się podoba śmiałe i klarowne przedstawienie kontrowersyjnej tezy.
I w, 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 akt, w aktorski sposób bardzo pięknie to
To nie jest kontrowersyjna teza, uważam. Nie mamy alternatywy.
Tak.
pani wyraziła.
Mamy no, stwierdzić, że nie mamy alternatywy w stosunku do papieru, to wydaje mi się jednak kontrowersyjne, ale to jest kwestia opinii, to nie jest fakt naukowy.
Yy, to znaczy, nie ma innego nośnika, może o tym nie wspomniałam, nie ma innego nośnika, którego jesteśmy w stanie e, przeczytać, odcyfrować, odszyfrować za pomocą najpopularniejszych na świecie narzędzi, czyli naszego oka, mózgu oraz dłoni. Wszystkie inne wymagają od nas e, jakiejś maszynerii, prawda? Co jeśli prąd zgaśnie? Co wtedy stanie się z, z tym wszystkim, co kumulowaliśmy przez wieki?
No właśnie, panie profesorze, co wtedy?
<laughs>
Papier, proszę Państwa, ja dzisiaj, ja dzisiaj powiedziałam, że książka przetrwa trzysta czterysta lat, prawda?
No, faktem jest, że papier jest ratunkiem, tak, wtedy można.
Książka wyprodukowana dzisiaj, tak, przetrwa trzysta czterysta lat, ale ta książka, która była wyprodukowana w średniowieczu, papier czerpany, to był papier, który produkowaliśmy jeszcze z lnu, z bawełny, ze szmat. Zupełnie inny proces technologiczny. Celuloza zawarta w lnie albo bawełnie jest wielokrotnie dłuższa niż ta, która jest zawarta w drewnie. My już z tym przeskokiem technologicznym naraziliśmy papier na krótszy, krótszy okres życia. Kolejny błąd, który popełniliśmy, to właśnie użycie środowiska kwaśnego do produkcji papieru właśnie w połowie dziewiętnastego wieku. Zupełnie przez przypadek. Nie zorientowaliśmy się. Dopiero w latach osiemdziesiątych w Stanach...
Ale to pewnie czemuś służyło, znaczy nie, ktoś tego nie robił przy, przypadkiem, tylko
Tak, tak, tak. To znaczy tak, to było przypadek. Chodziło o to, żeby wykorzystać atom glinu tak naprawdę, który pomaga nam zakleić papier. Co to znaczy zakleić papier, tak? Państwo teraz zapytają. Jeżeli chcemy napisać coś na papierze, to naturalnie papier jest hydrofilowy. Czyli atrament, który byśmy używali, rozpływałby nam się takie pajączki jak na papierze toaletowym, jak próbujemy napisać cokolwiek, na bibule, prawda?
na bibule.
Dlatego papier musimy zakleić yy, czymś, co jest hydrofobowe. Żeby połączyć te dwie rzeczy, potrzebujemy atom glinu. I niefortunnie w połowie dziewiętnastego wieku wybrano y, siarczan glinu do tego. Dopiero zorientowano się na końcu, pod koniec zeszłego wieku, że to jest zła technologia i zmieniono technologię, a książki, które wydrukowane były przez ten cały czas, odkwaszamy w klinice kwaśnych papierów w Warszawie i w Krakowie.
Tak, to było straszne. Samo słowo siarczan już jest nieprzyjemne, prawda?
No, absolutnie. Ta, nie, to rzeczywiście, na co nas ci nasi przodkowie narazili, to strach pomyśleć.
A ja mam do pani pytanie, <clears throat> czy nie mam do samej prezentacji, ale pani jest osobą wierzącą, wierzącą w papier.
Mhm.
Jestem ciekaw, czy pani też podziela opinię bohatera jednej z książek Bułhakowa, Wolanda, że rękopisy nie płoną. Pamięta pani, a może pani nie czytała Mistrza i Małgorzaty, tam było takie słynne zdanie, że rękopisy nie płoną.
Mm.
Gdzieś mi to brzmi podobnie do, do pani wiary w to, że papier przetrwa wszystko.
No, jako chemik nie mogę powiedzieć, że nie płoną, <laughs> prawda? No oczywiście, że płoną. Jest to bardzo palny y, materiał. Um, ale przetrwają to, co spiszemy dzisiaj na papierze, proszę Państwa, i schowamy do szuflady, nasze wnuki mają szansę przeczytać. Jeżeli nagramy to na dyskietce, na C D, na U S B, nasze wnuki tego nie przeczytają. Więc tak, pod tym względem
Czyli z tego byłby taki wniosek, że powinniśmy zamiast tego projektu cyfryzacji wszystkich bibliotek, tak, powinniśmy przejść na papier czerpany i y,
digitalizacji. Mhm.
Nie, na początek wydrukujmy cały internet na papierze.
Mhm. To znaczy musimy, musimy,
to, to ciekawa idea, tak.
musimy rozgraniczyć też te wszystkie informacje, które chcemy zachować i od tych, których nie chcemy.
To internet nie.
Gazety na przykład.
Całe życie na tym polega.
Poniekąd tak. Gazety do dzisiaj są produkowane na kwaśnym papierze, ponieważ one mają przetrwać dzień, prawda? Następnego dnia wyda się kolejny...
Nie, czytnik e-booków ma przetrwać dwa tygodnie bez ładowania.
Co takiego?
Czytnik e-booków ma przetrwać dwa tygodnie bez ładowania.
Um,
A jaki papier by pani polecała, gdybym chciał, żeby nawet moje praprawnuki to przeczytały?
dla pana? To polecam w domu ręcznie wyprodukować swój własny papier i na nim zapisać swoje myśli.
Znowu już to robiłem jako młodzieniec.
Jak,
Myślałem, że teraz już ktoś produkuje ten papier.
No, ale przetrwał?
Nie, mo- można taki papier kupić, tylko proszę zwrócić uwagę na to, żeby on nie był maszynowo zrobiony,
jak ktoś ma...
Mhm.
tylko zrobiony ręcznie. Oczywiście zapłacimy za to trochę, ale warto.
Tak, jak się ma wolną chwilę między pieczeniem jednego chleba i drugiego, to można zrobić papier.
No. No, mnie się podobało, pani Moniko, to, że rzeczywiście dużo było tutaj emocji i tak jak powiedział pan tutaj Najsztub, że rzeczywiście pani wierzy w papier, ale też ja się raz bałem, że ta książka się rozpada.
Tak.
Później myślałem, że wyjmie pani pistolet, pani wyjęła łańcuch, to prawie te, no, też było groźne, ale i znalazła pani w końcu jakieś wyjście z sytuacji, więc dużo tutaj się zadziało i nie wiedziałem, że papier może być tak podniecający. No, zwykle to wideo podobno jest, a, a tutaj proszę, więc to było bardzo fajne.
Czy wnuki przeczytają zapiski na papierze, nasze wnuki, pod warunkiem, że nie będą to paragony fiskalne, na których druk znika, ja wiem, po tygodniu już chyba.
I całe szczęście.
Ludzie niektórzy trzymają to w lodówkach, ale to wcale nie pomaga.
Pod szklanką.
To znaczy tak, bo papier to jest jeden temat, druk to jest drugi tak jakby temat.
Druk to jest drugi temat, tak.
Niektóre atramenty używane na przykład w średniowieczu przyspieszają rozpad papieru, dlatego wypalają te miejsca, gdzie jest, gdzie jest zapisany tekst.
A pisanie krwią?
Też żelazo ma w sobie krew, prawda?
Odradza pani, tak?
Odradzam.
Ja, ja.
Ale cy cyrograf, szanowny panie, jakbyś pan chciał sprzedać duszę, to tylko krwią. Ile to potrwa, potem można unieważnić.
Nie robiłam badań y, na atramencie z krwi.
Nie robiła pani, rozumiem.
No nie robiłam jeszcze, ale pomyślę o tym.
Jasne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, kłaniam się.